Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale mini kursu Shopee o analizach biznesowych. Zakładka dane zostanie dzisiaj omówiona przeze mnie. Omówimy sobie, jakie informacje nam tutaj Shopee dopuszcza o naszym sklepie, co nam udostępnia, co możemy się dowiedzieć. Dlatego też zapraszam do oglądania. Jak doskonale wiesz, aby przejść do analiz biznesowych, no po prostu należy kliknąć ten przycisk analogicznie jak w każdej tutaj zakładce. Klikamy sobie analizy biznesowe, wtedy nas przeniesie na naszą stronę właśnie tutaj ze statystykami. Ja dzisiaj dla przykładu omówię sobie dzień 22 października 2022 roku. Za chwilkę omówimy wszystkie te rzeczy, jednak jeszcze przed tym warto dodać, że jeżeli włączacie tą stronę tutaj analizami biznesowymi, warto sobie to odświeżyć dwa razy w lewym górnym rogu, ponieważ ta strona zamula. Jak klikniecie refresh, to od razu się wczytają wszystkie statystyki, a za pierwszym razem to się tak mieli, mieli, wczytuje i nie wczyta się nigdy. Taki protip dla osób początkujących. Zapraszam do oglądania dalej. Więc tak, jeżeli chodzi o kluczowe współczynniki, czyli takie najbardziej istotne, najpiękniejsza tutaj zakładka, czyli sprzedaż w ten dzień, jaka została wygenerowana. Może będziemy sobie dodawać je po kolei wszystkie. Sprzedaż. Jak możemy zobaczyć, w każdej godzinie pokazuje nam, jakie zamówienia wygenerowaliśmy, ile to było. Jak widać, w tym dniu królowała akurat godzina 22, 134,99 obrotu, w zasadzie dochodu, 132 zł o godzinie 17, więc jak widzisz, z mojego doświadczenia wynika, w sumie to jest też logiczne, te zamówienia najczęściej padają w godzinach popołudniowych, wieczornych, wtedy kiedy ludzie mają czas, aby siąść przed komputerem, przed laptopem i po prostu zakupić jakiś produkt. Rano to tak sporadyczne są zakupy, 10, 11, wtedy ludzie, wiadomo, jadą do pracy, największy odsetek społeczeństwa pracuje. No i jest to logiczne, że tutaj mało zakupów siada. Są oczywiście dni wyjątkowe, jak jakieś święta, albo też przeciętne dni, kiedy to właśnie jakoś się trafi, że tutaj siądzie 5-10 zamówień rano, ale to się zdarza sporadycznie. Druga również bardzo przyjemna zakładka, czyli zamówienia, pokazuje nam liczbę potwierdzonych zamówień złożonych w wybranym przedziale czasu. Jak możesz tutaj teraz zobaczyć, w nocy o 3 nad ranem dwa zamówienia, pierwsza w nocy dwa zamówienia, północ dwa zamówienia i najwięcej mamy o godzinie 17, czyli aż 9 zamówień. O 22 był rekord, w sensie 3 zł większa sprzedaż, ale wynika to raczej z tego, że po prostu któreś z tych zamówień było znacznie większe. Jakaś oferta pakietowa musiała siąść wtedy, czy coś w tym stylu. Jak widzisz, po południu w ten dzień akurat w sobotę o 17 najwięcej zamówień padło. Bardzo fajna też informacja dla nas.
kiedy najwięcej zamówień jest jakby realizowanych przez klientów. Kolejna zakładka to są anulowane zamówienia, jest ich 11, też jak widzisz raczej po południu są anulowane, ale od tego też nie ma reguły, czasami ktoś może w nocy anulować, czasami rano. To nas już tak średnio interesuje, wiadomo, trzeba uwzględniać, że te zamówienia mogą być anulowane. Klient może anulować zamówienie, jak już mówiłem w poprzednich materiałach, do czasu aż wyślemy produkt, czyli przykładowo kupił o 16, czeka 5 minut, nie zostało wysłane, bo tacy ludzie też są. No to klika sobie anulowanie i nie musimy już mu tego wysyłać, bo pieniądze nam się cofnęły i nie będziemy ich mieli. Warto o tym pamiętać, żeby nie zostać oszukany. Współczynnik konwersji, czyli jak dobre są nasze oferty, 5% i pokazuje nam tu fajnie w skali poprzedniego dnia, jak to wygląda, czy jest wzrost, czy jest spadek. No to była akurat sobota, więc sprzedażowo był wzrost o 37% w stosunku do piątku, ale jeden tydzień we wrześniu mi się zdarzył też tak, że z dnia na dzień rosło, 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 rosło i urosło do weekendu na naprawdę fajne właśnie liczby, tak jak 75 zamówień to już uważam, że to jest fajna kwota. Wiadomo, 500 wyglądało jeszcze lepiej, byłoby przy tym więcej pracy, ale jak najbardziej fajnie. Liczba osób odwiedzających w stosunku do dnia poprzedniego. Jak widzisz, w sobotę 1600 osób, połowę mniej było w piątek, więc <clears throat> znaczna też różnica. Odsłony strony. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, to warto sobie tutaj na ten też znak zapytania sobie najechać i macie rozpisane wszystko. Łączna liczba wyświetleń stron sklepu i szczegółów produktów w wybranym okresie, zarówno w przeglądarce, jak i na urządzeniach mobilnych. Czyli wszystkie od strony waszego właśnie sklepu. 1600 osób weszło na 3,5 tysiąca stron w waszym sklepie, czyli stronę główną, stronę produktu, stronę koszyka. Chociaż nie wiem, czy strona koszyka się łapie pod to, ale 1600 osób weszło na 3,5 tysiąca stron waszych, że tak powiem, produktów w sklepie i innych. Analizy biznesowe oczywiście są jeszcze bardziej rozbudowane. My sobie omówimy w tym materiale te 5 tutaj kafelków. Jeżeli chodzi o drugą, bo wcześniej byliśmy w panelu, teraz przeszedłem do produktu. No to są właśnie informacje odnośnie produktów, jakie były 22 października tutaj odwiedzone. Odwiedzający produkt, jak mieliśmy tam właśnie w tym panelu, to jest 1601 osób, polubień 32 polubień produktów, wyświetlenia strony produktu 3261, odwiedzone przedmioty 308 produktów, czyli średnio widzę, że 10 razy jeden produkt był kliknięty w ten dzień, dosyć sporo. Chociaż podejrzewam, że to się rozbiło raczej tak, że jeden produkt był odwiedzony 100 razy, najbardziej wybity sprzedażowo, a inne powiedzmy mniej. Ale to wiadomo, to już się tam rozbija. Współczynnik odrzuceń produktu, w sumie to nawet nie wiem, co to jest. To jest odsetek unikalnych odwiedzających, którzy w wybranym okresie przeglądali stronę produktu, ale opuścili ją bez klikania w cokolwiek. No, czyli sprawdził gościu produkt i stwierdził, że nie kupuje. Ok. Rozumiem. Jak widzisz, tych statystyk jest bardzo tutaj dużo. Chcąc analizować to wszystko, to naprawdę trzeba troszeczkę czasu też poświęcić.
Przejdziemy sobie teraz właśnie do zakładki sprzedaż i obsługa. Jeżeli chodzi o zakładkę sprzedaż i obsługa, mamy tutaj czarno na białym ukazane, jaka była sprzedaż ze zwrotami i po zwrotach. Czyli złożone zamówienia jest 1442 zł, ale potwierdzone, opłacone zamówienia, które na 100% trafią do nas, to jest 1251 zł, więc też bardzo fajna zakładka i ona właśnie tworzy tutaj też jakiś współczynnik konwersji od odwiedzin do potwierdzenia. Fajna opcja, również polecam. Przechodzimy do zakładki ruch. Kolejna zakładka, czyli ruch w naszym Shopee, ukazuje nam bardzo fajne statystyki. Odsłony strony już widzieliśmy wcześniej, ale tutaj się rozbijają na aplikację i na PC-ta. Jak widzisz, rozbija się to pół na pół. Bardzo fajna informacja, czy dostosowywać nasz sklep pod PC-ty, czy pod mobilne urządzenia. Średnia liczba wyświetleń. <clears throat> Jak widzisz, więcej wyświetleń przypada na aplikację. Średni czas wizyty, bardzo też fajna opcja. Jak widzisz, na aplikacji więcej czasu ludzie spędzają na Shopee. Na komputerze jest to 37 sekund, na aplikacji minuta 14. Współczynnik odrzuceń 49,91%, na aplikacji jest to 18%, a na PC aż 67%. Też bardzo znacząca różnica, że tak powiem. Odwiedzający 1611, czyli na PC 1000 osób, 500 na aplikacji. No, czyli więcej osób z komputera kupuje, jak możemy tutaj sprawdzić. Nowi odwiedzający 1536 i tu się tak samo to właśnie rozbija jak poprzednia statystyka, czyli więcej nowych odwiedzających z komputera tutaj dokonuje zakupów. Powracający odwiedzający, no, nawet się rymuje, 75 osób, 54 na aplikacji, 21 na PC, czyli więcej osób jednak powraca na aplikacji. To jest też ciekawa informacja dla sprzedającego. Nowi obserwujący 5 w jeden dzień, więc ok. Kolejna zakładka, czyli marketing. Tutaj mamy też to bardzo fajnie opisane. Tu są takie podstawy jak właśnie ta sprzedaż zamówienia, ale to, co nas interesuje, to jest właśnie tutaj przegląd promocji rabatowej. Ja stosuję taką na Shopee strategię, że wszystkie produkty przeceniam. Po prostu wolę na początek tą cenę defaultową, tą podstawową dać wysoko, aby potem właśnie widniały te przeceny 25-50% i to generuje właśnie te zyski, dlatego też u mnie 100% produktów jest sprzedawanych z tych promocji rabatowych. Żaden nie ma takiej sytuacji, że nie ma tej łatki 15-30% przeceny. Dlatego też w tej statystyce widnieją właśnie wszystkie sprzedaże z tych właśnie promocji. I tutaj nie ma żadnych zdziwień. I możemy sobie zobaczyć, z której promocji ile średnio płaci klient, ile tych klientów było, jakie są sprzedane jednostki. I przejdziemy sobie za chwilę do ostatniej zakładki, jaką jest trener sprzedaży. Ostatnia zakładka, którą omówię w tym materiale, to jest właśnie trener sprzedaży. Możemy tutaj sprawdzić wszystkie sprzedaże w danych kategoriach od najlepszej sprzedaży. Przykładowo mama i dziecko, to mamy jakieś torby do wózka, 51 sprzedaży. Wejdźmy sobie powiedzmy w akcesoria modowe, nie wiem, pierścionki.
I tutaj nam się wyświetlają pierścionki, które najlepiej się sprzedają. 299 sprzedanych sztuk. Już masz pierwszy pomysł na biznes. Bierzesz takie pierścionki z AliExpress po kilkanaście groszy, kilkadziesiąt groszy w hurcie. Wrzucasz na Shopee po 5 zł, pakujesz i masz fajny już biznes. I tak działa wszystko. Możesz sprawdzić każdą kategorię zupełnie za darmo. Konsole do gier, kamery i drony. Sprawdźmy sobie kamery. Kamery najlepiej się sprzedaje rejestrator kamera cofania. 67 sztuk sprzedano po 100 zł. Więc jak widzisz, tych pomysłów jest <clears throat> naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Trener sprzedaży, bardzo fajna opcja, polecam. Mam nadzieję, że ten materiał dał Ci sporo inspiracji i ukazał potęgę tego, ile tutaj Shopee pokazuje tych statystyk i ile daje nam to informacji. Koniecznie sprawdź inne materiały z kursu Mini Shopee i widzimy się już w kolejnym. Pozdrawiam.